Ben! Ben!
O, dzieci miały cieczkę. I sas.
Tak, Ben.
Przeczytaj listę składników, to sprawdzę, czy je mamy.
Konserwant E dziewięćset dwadzieścia.
Jest w szafce, bardzo proszę, mam.
Za znak.
Ho.
Ciepła sperma.
Proszę bardzo, mamo.
Ostrożnie, Ben!
Lubię to robić, oj, lubię.
O nie!
Mamy jej mnóstwo, więc śmiało dodajemy. Pyszna i kremowa.
I, i, bo.
Pyszne, zimne piwo. Proszę bardzo. Ti, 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 ti. Zioło. Pięknie pachnie.
Tutaj mamy wodę z penisa.
Będę wyrabiał ciasto, mały.
Ale nie rękami, Ben! Ugniata się kolanami.
Proszę bardzo. Uh, precle wyglądają jak tyle różnych rur.
Odbyt. I tyle ścian.
Tyle okazji, by najebać się.
To jest brzy...
When I met you in the sauce.
A to mały Azja.
Ta coś tu brzydki zapach ma.
Więc się myj raz, dwa.